Witojcie tutaj Minecraft Ciule. W dzisiejszym odcinku to ja zaczynam tego gameplaya. Tutaj Sheltorn tam siedzi i teraz on przyjmie głos ode mnie.
No witajcie chłopy, chłopy, dzisiaj tu wam pokażę takie coś, co żem se tutaj pozmieniło od ostatniego razu. Robimy już drugiego gameplaya i zaraz wam to wszystko pokażę. Tu już nam które przybyło było tych kurek takich, tu mamy te jajka już tutaj poznosiły, tu są kury, koguty, kaczki, sraczki, idziemy dalej. Co tutaj się u mnie zmieniło, zaraz zobaczymy, tu się wchodzi. O, tu już my ostatnio widzieli to ostatnio, a tu już nie ma nic tam na górę, bo zmieniłem trochę ten, tego i tego już tam nie będzie. My już tu zejdziemy trochę niżej. I to co tu żem teraz właśnie u was zrobił, wy już pewnie na to oczekiwaliście, co my tutaj zrobimy w te kilka godzin i mi tak zrobili, że już żem zrobił taką inwestycję, żem poczynił, że tu będzie taka wielka hala dla gości, tutaj będzie i też recepcja i takie pokoje noclegowe też będą. I tutaj będzie wszystko takie dla gości, taki wielki hall, taki hotel i takie tym i jak tu się wejdzie, o, to już bym zrobił takie ogrzewane takie te kachelki. Tu są takie w tle, takie szklane, o, tu jest takie, tu się iskrzą te iskierki, tu w dół może będą jakieś te wucety i inne cuda nie widy tu. No i tu będzie taki inny rekompleks, o, taki gościnny. O, tu jest widok tam na ocean, a tu będzie taka wielka recepcja i tu się będą ustawiali kolejki. I to już teraz idziemy dalej. Tu widać, takie będzie przeszklone, ale tam musiał wziąć jeszcze trochę piachu, żeby to wyszklić. A tu jak wszystko to jest zrobione drewnem, żebym powyżynął trochę te drzewa, bo tak mi rosły te drzewa tutaj, żebym się tak narobił. Ale dobra, idziemy dalej, bo tu jest tylko początek, to tyle, co żebym zrobił w te kilka godzin i idziemy dalej teraz do Josy. Teraz to se tutaj pozamykamy. I już idę, trochę przyspieszę tempa, bo... O. I teraz uwaga, uwaga, bo ostatnio żem tam wlądł za darmochy mnie później wyzywał, a teraz muszę mu tam trochę płacić za wejście na basen i taką zjeżdżalnię tam zbudował. A tu jest taki kompleks świetlny, o, tu są takie światełka migające, mrygające i on tę farmę też sobie powiększył, bo taki był głodny, że sobie zwiększył trochę. O, tam widać, tylko że tam nic tam nie rośnie, tylko tam trochę marchew, ogóry i cukinie i pierdoły takie różne tu, a tu taką, nie wiem, co taką studnię sobie zrobił, też widzę, o. Taki ostraszacz na ryby czy pseudodungeon, nie wiem, idziemy dalej. Ale takie fajne właśnie świecidełka tutaj porobiło.
O, i teraz idziemy dalij. O, tu takie fajne latarynki tyż porobił, fajne. O, ôn tam dalij tyż nawet. O, i piyrsze, ôd czego zaczniemy, to takŏ fōntanna je. Żebym trochã tutaj doświetlił, bo było noc ostatnio w piyrszym gameplayu, a terŏz już żem oświetlił, ale to już niy trzeba, bo je dziyń taki. I o, takōm fōntannã ôn zrobił tutaj na morzu. O, tu tak leci woda, ôn to jakoś to tak fajnie zrobił, że ta woda tu spływŏ, spływŏ i rośnie w siłę i na nowo spływŏ i gdzieś tam spływŏ na brzeg i pod spód i gdzieś tam płynie dalij.
No i co mu tam opowiada?
A teraz sobie pójdziemy tutaj. O. I tak jak wcześniej tam mówiłem na początku, on tutaj sobie gdzieś, o, tu jest właśnie ten pan, który pobiera opłaty i tu jest tabliczka, ale no ona jest pusta, ale jest taka tabliczka. To teraz ja mu muszę dać troszeczkę jedzenia, żeby skorzystać z basenu. O, trzymej kawo miecha. On to przyjmie czy nie przyjmie? Przyjął. No i teraz to idę na dół. O, proszę, teraz idę na dół tutaj do basenu, o. I tu jest właśnie basen. I tu jest cennik taki, o. I tutaj on już wcześniej tak ponapisował, że basen, cennik i tu je ryba, ryba, 2 godziny to dwie ryby, a 24 to dwa żelazka czy coś tam innego. O, tu je tyn basen, o którym żem wcześniej mówił, tu je to takie fajne jacuzzi. I tu już nie ma jacuzzi dla dzieci, tylko tu są oba takie jacuzzi, które przyciągają, przyżynają tutaj do ściany, tu sobie można oglądać. One tak żnōm, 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 że nie idzie się wydostać, o. I tu też tak żnie, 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 że przyduszą do ściany, a on tam taki lej zrobił, że tam się woda wlewa w jednym miejscu i to idziemy dalij. Bo on teraz zrobił taką fajną zjeżdżalnię. I to idziemy teraz tam na górę. O, tu się otwiera drzwi, opłatę już my tam mu dali, o, idzie za nami, ale on to będzie wszystko kontrolował. Pa, ja żem mu pieniądze dał, on pierwszy idzie. I tu jest takie światełko i to mruga tutaj. Jak się zamrugo na zielono, to znaczy, że można wskoczyć. O, to idziemy teraz tutaj.
Loć zaczęło.
O, teraz tu se zamknę, żeby mi tutaj mnie nie pchał. O, kwadratowa głowa, ręce, nogi, cały kwadratowy. Tu jest zjeżdżalnia i teraz o. I teraz ja, i on jedzie teraz samo. Idzie w dół. Hop, hop. Widzicie, jak to idzie tu? On też tak w dół, tylko on tak idzie, idzie, a nie zjeżdża. O, i już my są tutaj na dole. Odsunę się, bo by mnie popchał. O, tu jest też tak oświetlone fajnie. I idziemy dalij. Tak to wygląda. O, teraz zaczęło loj. O, tu jest taki basen, taki głęboki, że tu już można się utopić i... O.
Już żem mówił, że zaczęło loć.
Dobra. No. On tam jest, dobra, to wychodzimy na górę. Tak to wszystko wygląda i tak to wygląda nasz drugi gameplay. Tutaj mamy fontannę i też zaczęło padać teraz. I też właśnie my się zabrali za takie unowocześnianie latarynki i takie tyn, a tu będzie ten właśnie rekompleks mój taki, tako. I w ogóle my tak myśleli, żeby cały ten kompleks sportowo, wypoczynkowo, rekreacyjno płacowy dla nos taki tyn, to żeby go to nazwać jako ośrodek sołtysa.
Sołtys.
O, i on tak będzie wyglądał, o, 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 i tak to wygląda wszystko. Jak widzicie, to jest wszystko jedna wielka wyspa i tak sobie na razie tutaj póki co mieszkamy. O, tutaj mamy kurki, te kurki tutaj se znoszą takie te. O, ty. A w kopalni nie... A se wejdziemy też do tej kopalni. I teraz patrzcie, o, tu się idzie w dół, tu już my byli w pierwszym gameplayu, który wam się zresztą bardzo podobał. Mamy już kilka tysięcy widzów. O, to se tutaj ty, o. I tu mamy takie różne przejścia, o. Tam je dali, tam je woda, to nie pójdziemy, bo nas zaleje i nas szlag trafi. Tu se pójdziemy teraz, o. Tam były gdzieś tam dali ogórasy i bajungi. O, tu se schodzimy teraz, on też idzie za nami, oprowadza tutaj właściciel terenu wszystkich. O, tam dali gdzieś były bajungi, ogórasy i cukiniasy i inne takie, to już tam nie będziemy chodzić. On tam se pójdzie, to niech go tam zaćgają. Idziemy tutaj. O, tu jest też węgiel. Węgiel takie, o, tu mamy takie te. Żelazko mamy, a tutaj też ostatnio były te cukiniasy takie zielone, co robią bum, bum, bum. O, i dlatego już tam nie pójdę. Ale macho, ale macho, ale macho. Kwadratowa głowa, ręce, cały kwadratowy. Dobra, idziemy. No i tak to wygląda od ostatniego razu i teraz będziemy dalej polepszać nasz kompleks i to w sumie by było już chyba na tyle. Wszystko już żeście widzieli i teraz idziemy na górę, się zabieramy porządnie za robotę. Herbatę sobie zrobimy teraz jakie jedzenie i będziemy grali dalej. No i to, no i dziękujemy wam za waszą obecność, za wasze wspieranie nasze tutaj. Zobaczcie, jaki tutaj idzie w tym. Ziubu lubu, ziubu lubu, ziubu lubu. Zabiję go, zabiję go, zabij go. Spieprzaj, dziadu. Spieprzaj, dziadu. O, dobra, już nie ma. O, jeszcze ten bajung, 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 bajung. O, już jest. Sieci nawet wydalą. Dobra, no to my już się żegnamy, uciekamy, zabieramy się za robotę i czekamy też z niecierpliwością za naszego tutaj trzeciego gameplaya. A co tu je? Tu jest, tu je kaflowy. A, on tutaj te piecyki porobił, tylko że puste wszystko, tu też puste. Ale też jest zdolniacha takie, że też umie wszystko robić tutaj i też będziemy robić takie poradniki, co i jak po kolei robić, jak wyrzynać, ciąć, tworzyć, jeździć i wszystko w jednym. A teraz się z wami żegnamy i on też się z wami już pożegna i na razie, a teraz on się z wami się pożegna teraz, uwaga.
Do widzenia.
No. No i to by było na tyle. Hej, uciekejma, bawta się dobrze i tak dalej, a my się zabieramy za robotę. Cześć.